Coś tam jeszcze szukasz, Myku? Nie rób dziurek tam, bo się sok wyleje. Antku, podnieś główkę. Powiedz do pana przepraszam. Już nie będę robił dziurek. Nie rób tam dziurki, powiedz.
Już nie ma dla
<laughs> Dobra, teraz my już płacimy. Jak było w sklepie?
Fajnie.
Dobra, to jedziemy teraz do cioci Kazi, tak?
Tak.
Dobra, sklep odwiedzony. A co kupiliśmy w tym sklepie, pamiętacie?
Lody.
A, to będziemy zajadać sobie.
Tak.
No to...
Będziemy jeść na podwieczorek.
No dobrze. Bardzo dobrze.
Tam jest.
Musicie się pogodzić z tymi kluczykami, a nie żeby się dąsać i sprzeczać. Dobra?
Tak.
Dobra. A jaką piosenkę śpiewamy jadąc do cioci? No.
Jadą, jadą misie.
Dobra, to śpiewamy. Trzy, cztery. Jadą, jadą mi się.
Jadą, jadą misie. La, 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 la.
La, la.
Śpieją misie pysie. Tra, la, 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 la.
Ja, la, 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 la. Jadą, jadą mi się, śmieją im się pysie.
Sie, się, się.
Tra la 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 la. I dalej co jest?
Ja, ja.
Nie wiesz, nie? Jedziemy do cioci, do cioci Kazi, do cioci Danki i do cioci Marysi. Jedziemy na podwieczorek i wozimy dla nich lody.
Selek, lody,
Mamy lody o różnych smakach. Smaki owocowe, smaki śmie,
tankowe,
smaki e, lodo, lodowe.
nowe,
I mamy jeszcze dla babci. Co mamy dla babci?
winogrona.
Tak jest, winogrona jeziorna, nie? Jeszcze jedna uliczka. O, tak ładnie. Słuchaj, weź ten pasek przez jego szyję, prze, prze...
A co tu jest?
Co to jest do przyciskania? Tam nie wolno przyciskać, nie?
Tam nie, bo otworzy się tam, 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 jak tu naciskasz, to tam z tyłu się otworzy takie drzwi, taki bagażnik.
Albo trzymamy klucze, albo nie przyciskamy, nie? Mhm.
I nie można otwierać. Tam jest kamera.
Dobrze, bo to... Tak, i tam jest kamera, i tam jest bagażnik i nie można otwierać tego bez czy niczyjej zgody, no.
Pozwolenia. I pozwolenia.
I pozwolenia, tak jest. Szukamy ulicy Szemuckiej.
Sześć.
Nie, dwadzieścia sześć chyba.
Dwadzieścia sześć.
Co?
To się nie w ogóle lady się nie odwraca.
Tak, nie, ale nie może się odwracać, ponieważ my jedziemy. No co ty chcesz, żeby samochód się zatrzymał? Ho, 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 ho. Ho, ho, ho.
O,
Szemucka dwadzieścia dziewięć, chyba to było tam. Musimy zawrócić. Widzicie, nie zauważyliśmy naszego zjazdu. Zawrócimy sobie, prawda?
tak.
Dobra.
dwadzieścia sześć. Nie wolno zamykać drzwi.
dwadzieścia dziewięć chyba, wiesz? dwadzieścia dziewięć.
Jak a ty my...
Zaraz znajdziemy miejsce do zawracania. I zawrócimy.
Pan Rafał będzie krzyczał.
Co ty weźmiesz?
Pan Rafał będzie krzyczał.
Dobrze.
Nie, nie wolno porządku otwierać drzwi. Hmm?
Nie wolno otwierać drzwi, tak? To jest prawda.
<laughs> I okien nie można otwierać.
Co jest?
Okien nie można otwierać. Nie jedziemy tu, do Kazi.
No jedziemy do cioci Kazi, ale musimy zawrócić, bo myśmy wjechali.
No Maja! A tak, po co tu się świeci?
O, zaraz jedziemy tutaj i jedziemy tu do cioci Kazi. Tam jak trzeba. O, teraz. Teraz dobrze?
Tak.
Dobra. Jedziemy do cioci Kazi, jedziemy do cioci Kazi, do cioci Kazi jedziemy. Jedziemy do cioci Kazi, do cioci Kazi jedziemy. Jedziemy do cioci Kazi, do Kazi jedziemy. A teraz do cioci Danki. Jedziemy do cioci Danki, jedziemy do cioci Danki, jedziemy do cioci Danki, do cioci Danki jedziemy. Jedziemy do babci Marysi, jedziemy do babci Marysi, do babci Marysi jedziemy. A gdzie oni są? A oni są w domku, a oni są w domku i smażą nam kiełbasę, a myśmy kiełbasę już zjedli, a oni są w domku i smażą kiełbasę, a myśmy tą kiełbasę dawno już zjedli. A teraz będą robiły nam herbatę, będziemy mieli podwieczorek, będziemy sobie jedli i będzie fajnie nam. A teraz będziemy mieli podwieczorek, będziemy sobie jedli, będziemy sobie jedli i dobrze będzie nam. Jaki samochód przyjechał tu do nas? Widzisz? Będziemy sobie jedli.
Tata.
Tak? Tata przyjechał.
Tata, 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 tata.
Czekaj, czekaj, nie wolno otwierać jeszcze.
Tata, tata.
Dobrze, zaraz.
Tata, tata, tata.
Zaraz się z tatą przywitasz. Antośku, cieszysz się, że tata jest?
Tata, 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 tata.
Dobrze, tylko...
Tata, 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 tata. Tata, tata.
Tata jest tutaj, dobrze. Jedziemy do taty, jedziemy i będzie dobrze nam. Jedziemy do taty, jedziemy i będzie dobrze nam. O!
Igor!
Brawo.